Mężczyźni w tym kraju, tacy w naszym wieku, są wychowywani przez kobiety, bo byli nieobecni ojcowie. Niestety czy stety, wiele kobiet czyni sobie z małego chłopca partnera. Czyli musisz być dzielny, bo mama potrzebuje wsparcia. Wielu chłopców, dorastając w takiej relacji, od małego, no właśnie jest wsparciem.
Mhm.
Czyli wchodzi w tę rolę ratownika, inaczej nazywaną rolą wybawcy. I bardzo często we współpracy widzi, zgaduje, potrafi się zaopiekować. No to to jest taki automatyczny lider. Tylko że jest takie, no znowu nieświadome, magiczne myślenie, że jak ja się zaopiekuję wszystkimi innymi, to ktoś też zaopiekuje się mną. I im wyżej jesteśmy w hierarchii, tym bardziej ludzie patrzą, wiesz, na hipotetycznego prezesa i mówią, nie no, ten gość jest tak dzielny i samodzielny, że on na pewno nie potrzebuje. W związku z tym kosztem największym, jaki mamy, są cały czas relacje.